Zimne, deszczowe popołudnie w Dublinie niczym nie różniło się od setek innych, które przeżyłem od kiedy opuściłem Polskę. Siedziałem w moim małym mieszkaniu z widokiem na ceglane kołumajni, popijając herbatę, która i tak nie była w stanie mnie rozgrzać. To dziwne uczucie chłodu przenikało mnie od środka, uczucie, którego nie potrafiłem zidentyfikować, dopóki nie zadzwonił telefon. Na wyświetlaczu pojawiło się imię Kamil. Mój kuzyn. Nie rozmawialiśmy od miesięcy. Nasze kontakty, kiedyś tak bliskie, że dzieliliśmy się każdym sekretem i marzeniem pod starym dębem w ogrodzie dziadków, teraz skurczyły się do zdawkowych życzeń na Boże Narodzenie i Wielkanoc, wysyłanych przez komunikator. Czas i odległość zrobiły swoje. Ja budowałem życie na obczyźnie. On został, by przejąć rodzinny interes. Mimo to, na widok jego imienia, poczułem ukłucie nostalgii. Może dzwoni z zaproszeniem na ślub. Pomyślałem z lekkim uśmiechem. Cześć, Kamil. Co tam u was? Zacząłem, starając się, by mój głos brzmiał naturalnie, a nie jak głos kogoś, kto od dawna czuje się obco we własnej rodzinie. Chwila ciszy po drugiej stronie. Zbyt długa. W tle słyszałem jakieś stłumione głosy, jakby w jego domu było pełno ludzi. Marek. Cześć, jego głos był dziwnie pusty, pozbawiony tej charakterystycznej dla niego energii. Dzwonię, bo, no wiesz, z babcią Stasią. Moje serce zamarło. Babcia. Nasza babcia. Ostoja rodziny. Kobieta o dłoniach pachnących ciastem drożdżowym i oczach, w których zawsze tliła się iskierka łobuzerskiego humoru. Miała osiemdziesiąt sześć lat. Ostatnio chorowała, ale nikt nie dopuszczał do siebie myśli, że mogłoby jej zabraknąć. Była jak ten stary dąb w ogrodzie, wieczna. Co z babcią? Coś się stało? Pytałem, chociaż w gardle rosła mi lodowata kula strachu. Czułem, jak zimny pot spływa mi po plecach. Nie żyje. Marek. Zmarła w niedzielę. We śnie. Spokojnie. Świat wokół mnie zawirował. Ceglane kołumajni za oknem straciły ostrość, a szum deszczu stał się ogłuszający. Babcia nie żyje. Te dwa słowa uderzyły we mnie z siłą rozpędzonego pociągu. Poczułem się, jakby ktoś wyrwał mi kawałek fundamentu, na którym zbudowałem całe swoje życie, całą swoją tożsamość. Wspomnienia z dzieciństwa, wakacje na wsi, zapach siana, smak czereśni prosto z drzewa, jej opowieści szeptane do ucha przed snem. Wszystko to przewinęło mi się przed oczami w jednej, bolesnej chwili. Boże! Kamil! Dlaczego nikt nie zadzwonił? Mama! Tata!
Wydusiłem z siebie, czując, jak łzy napływają mi do oczu. Wszystko działo się tak szybko. Wiesz, załatwianie, formalności. Mama jest w rozsypce. Tata próbuje to wszystko ogarnąć. Myśleliśmy, że ja ci powiem, wiesz, jakoś tak, łatwiej między nami kropka. Łatwiej. To słowo zabrzmiało jak gorzki żart. Nic nie było łatwe. Byłem tysiące kilometrów stąd, odcięty od epicentrum rodzinnej tragedii, a informacja dotarła do mnie z opóźnieniem, jak echo, które straciło już swoją siłę. Czułem się winny. Dlaczego nie dzwoniłem częściej? Dlaczego nie przyjechałem na ostatnie święta? Pytania bez odpowiedzi kłębiły się w mojej głowie, potęgując ból. Próbowałem wziąć się w garść. Muszę tam być. Muszę pożegnać babcię. Muszę być z rodziną, nawet jeśli od dawna czułem się jak jej satelita krążący po zbyt odległej orbicie. Dobrze, Kamil. Rozumiem. Sprawdzę loty. Jutro. Najpóźniej pojutrze będę. Kiedy jest pogrzeb? Zapytałem, już otwierając laptopa, gotowy szukać najszybszego połączenia z Dublinem do Krakowa. I wtedy nadeszła odpowiedź, która zwaliła mnie z nóg. Odpowiedź, która była jak policzek wymierzony w moją i tak już zbolałą duszę. Kamil zawahał się przez sekundę. Ta sekunda trwała wieczność. Marek. Pogrzeb był wczoraj. Zapadła cisza. Absolutna, ogłuszająca cisza, w której słyszałem tylko szum własnej krwi w uszach. To niemożliwe. Musiałem się przesłyszeć. Co ty powiedziałeś? Szepnąłem, nie wierząc. To było wczoraj. We wtorek. O dwunastej. Wiesz, u nas na starym cmentarzu. Powiedział to tym samym beznamiętnym tonem. Jakby informował mnie, że wczoraj padał deszcz. Laptop wypadł mi z rąk i z hukiem uderzył o podłogę. Nie poczułem tego. Czułem tylko, jak coś we mnie pęka. Ostatecznie. Bezpowrotnie. Nie tylko żal po stracie babci, ale coś więcej. Poczucie absolutnego wykluczenia. Zostałem wymazany. Zapomniany. Nieistotny. Wczoraj. Jak to wczoraj? Dlaczego? Dlaczego nikt, do cholery, nie dał mi znać, że to już? Mój głos przeszedł w krzyk. Nie panowałem nad tym. Furia mieszała się z rozpaczą w toksycznym koktajlu emocji. Marek, uspokój się. Mama mówiła, że dzwoniła do ciebie w niedzielę wieczorem. Nie odebrałeś. Potem w poniedziałek też próbowała. Wysłała ci es em es a.
Gorączkowo zacząłem szukać telefonu. Rzeczywiście, były tam dwa nieodebrane połączenia od mamy i jedna wiadomość. Otworzyłem ją drżącymi palcami. Marek, babcia Stasia nie żyje. Pogrzeb we wtorek o dwunastą. Odezwij się. Wiadomość wysłana w poniedziałek o dziesiątej rano. Ja o tej porze byłem na ważnym spotkaniu. Telefon miałem wyciszony. Potem natłok pracy, zmęczenie. Nie sprawdziłem. Mój błąd. Mój niewybaczalny, katastrofalny błąd. Ale czy to wszystko tłumaczyło? Czy jedna wiadomość tekstowa wystarczy, by poinformować syna, wnuka, ostatnim pożegnaniu ukochanej osoby? Czy nikt nie mógł zadzwonić jeszcze raz? Spróbować wieczorem. Kamil. Mój ojciec. Ciotka. Wujek. S M S. Kamil, wy mnie informujecie o pogrzebie babci S M S M. Jak o tym, że mam kupić chleb po drodze do domu. Krzyczałem w słuchawkę, chodząc w kółko po moim małym pokoju. Byłem na spotkaniu. Nie mogłem odebrać. Czy tak trudno było zadzwonić jeszcze raz? Zostawić wiadomość głosową. Napisać maila. Cokolwiek. Stary, nie wiem. Wszyscy byliśmy w szoku. Zagonieni. Tata załatwiał księdza, mama kwiaty. Ja zawiadamiałem resztę rodziny. Każdy myślał, że ktoś inny z tobą rozmawiał. Mama była pewna, że oddzwonisz po tym S M S I E. Skoro nie oddzwoniłeś, uznała, że, że nie dasz rady przyjechać. Że praca, że daleko. Że nie dam rady przyjechać. Na pogrzeb własnej babci. Za kogo wy mnie macie? Czułem się, jakby uderzył we mnie niewidzialny mur. Mur zbudowany z ich założeń, z ich wyobrażeń o moim życiu na emigracji. Życiu, które w ich oczach najwyraźniej stało się ważniejsze niż rodzina. W ich świecie ja już nie byłem nasz Marek. Byłem Marek z Irlandii. Ktoś odległy, zajęty swoimi sprawami, kimś, kogo dotyczą już inne priorytety. Zapomnieli, że pod tą fasadą człowieka sukcesu, który odnalazł się w obcym kraju, wciąż kryje się ten sam chłopak, który płakał w poduszkę, gdy babcia Stasia wyjeżdżała po wakacjach do domu. Rozłączyłem się. Nie mogłem dłużej z nim rozmawiać. Rzuciłem telefon na kanapę i osunąłem się na podłogę.
Dopiero wtedy pozwoliłem sobie na płacz. Płakałem jak dziecko. Z żalu za babcią, której nie mogłem pożegnać. Z wściekłości na rodzinę, która mnie pominęła. I z dojmującego poczucia samotności, większej niż kiedykolwiek wcześniej. Następne dni były koszmarem. Nie mogłem jeść, nie mogłem spać. W pracy wziąłem urlop, tłumacząc się chorobą. Nie potrafiłem nikomu powiedzieć, co się stało. Jak wytłumaczyć Irlandczykowi, koledze z pracy, zawiłości polskiej rodziny. Jak opisać to uczucie bycia duchem we własnym klanie. W końcu, po tygodniu, kupiłem bilet do Polski. Nie dzwoniłem, nie zapowiadałem swojego przyjazdu. Chciałem ich zaskoczyć. Chciałem zobaczyć ich twarze. Chciałem zrozumieć. Gdy stanąłem w drzwiach rodzinnego domu, zapadła cisza. Mama, tata, Kamil z żoną, wszyscy siedzieli przy stole w salonie. Wyglądali, jakby postarzeli się o dziesięć lat. Na stole stało zdjęcie babci w czarnej ramce. Mama pierwsza zerwała się z miejsca. Marek, synku. Podbiegła i przytuliła mnie mocno. Czułem, jak drży. Jej oczy były czerwone od płaczu. Ojciec stał niezręcznie. W jego spojrzeniu widziałem mieszankę wstydu i bólu. Kamil nie patrzył mi w oczy. Dlaczego? To było jedyne słowo, które zdołałem z siebie wydusić. I wtedy tama puściła. Zaczęła się lawina tłumaczeń, przeprosin, wzajemnych oskarżeń. Mama płakała, że myślała, że jestem zły, że nie chcę z nimi rozmawiać. Tata mówił, że w całym tym zamieszaniu i bólu po prostu zabrakło organizacji, że każdy myślał, że ktoś inny jest odpowiedzialny za kontakt ze mną. Myśleliśmy, że to życie tutaj jest dla ciebie teraz wszystkim, powiedziała w końcu mama cicho. Że masz swoje sprawy, swoją pracę. Nie chcieliśmy ci robić problemu. Stwierdziliśmy, że pewnie i tak nie dostałbyś urlopu tak od ręki. Problemu. Mamo, to była babcia. Rzuciłbym wszystko, rozumiesz? Wszystko. Wsiadłbym w pierwszy samolot, choćbym miał lecieć na stojąco. Mój głos znów się załamał. Siedzieliśmy tak długo, rozmawiając, a raczej wylewając z siebie żale, które gromadziły się przez lata. Mój wyjazd, ich poczucie opuszczenia, moja tęsknota i poczucie winy. Okazało się, że ten S M S nie był jedynym zaniedbaniem.
Był kulminacją lat powolnego oddalania się od siebie, budowania muru z niedomówień i błędnych założeń. Oni stworzyli w swoich głowach obraz mnie jako człowieka, który odciął się od korzeni. Ja z kolei, zajęty budowaniem nowego życia, nie zauważyłem, jak bardzo te korzenie usychają z braku mojej uwagi. Pogrzeb, który mnie ominął, stał się brutalnym symbolem tego rozłamu. Byłem na stypie, której nie było. Opłakiwałem babcię w samotności, podczas gdy oni robili to razem, wspierając się nawzajem. Zostałem pozbawiony nie tylko ostatniego pożegnania, ale i wspólnoty w żałobie, która w polskiej kulturze jest tak niezwykle ważna. Tego wspólnego siedzenia przy stole po pogrzebie, wspominania zmarłego, śmiania się przez łzy i utwierdzania w przekonaniu, że mimo straty, rodzina wciąż jest całością. Ja tej całości już nie czułem. Byłem odłamanym kawałkiem. Następnego dnia poszedłem sam na cmentarz. Świeży grób babci tonął w kwiatach i zniczach. Kupiłem największy lampien, jaki znalazłem, i postawiłem go pośrodku. Klęknąłem na wilgotnej ziemi i rozmawiałem z nią. Długo. Opowiadałem jej o moim życiu w Dublinie, o moich sukcesach i porażkach. Przepraszałem, że nie było mnie przy niej, że nie zdążyłem. I płakałem. Bez świadków, bez pocieszenia. Tylko ja, ona i szum starych drzew na cmentarzu. Wróciłem do Irlandii odmieniony. Ból po stracie babci pozostał, ale dołączył do niego nowy rodzaj smutku, świadomość, jak kruche potrafią być rodzinne więzi, jeśli się o nie nie dba. Zrozumiałem, że odległość mierzy się nie tylko w kilometrach, ale przede wszystkim w nieodebranych telefonach, niewysłanych wiadomościach i zaniechanych rozmowach. Zacząłem dzwonić do rodziców regularnie. Nie tylko w niedzielę. Czasem w środku tygodnia, ot tak, żeby zapytać, co słychać. Rozmowy na początku były sztywne, pełne niewypowiedzianego żalu, ale z czasem zaczęły nabierać dawnej lekkości. Z Kamilem też odnowiłem kontakt. Wybaczyłem mu. A może bardziej zrozumiałem, że on też był tylko trybikiem w tej rodzinnej machinie, która się zacięła. Minęło kilka lat. Blizna na sercu pozostała, ale już tak nie boli. Czasem, gdy pada deszcz, a ja siedzę z kubkiem herbaty, patrząc na dublińskie kołumajni, wraca do mnie echo tamtej rozmowy. To było wczoraj. I wtedy wiem, że nic nie jest dane na zawsze. Zwłaszcza rodzina. Trzeba o nią walczyć każdego dnia, skracać dystans każdym możliwym sposobem, by nigdy więcej nie usłyszeć, że najważniejsze wydarzenie w jej życiu już się odbyło. Bez nas. Ciekaw jestem, czy tylko ja przeżyłem coś podobnego. Czy komuś z was zdarzyło się, że przez jakieś nieporozumienie, brak komunikacji, ominęło was coś, co było fundamentem waszego świata?